Patrzcie, dzielni żołnierze! Oto bazyliszek, król wszystkich żmijów! Kropla jego jadu armię całą ubije!
Ciekawy ten wasz bazyliszek.
A pewnie, że ciekawy. U nas takiej bestii nie uświadczysz. One tylko w dalekiej Zerrikanie się rodzą. Z jaj przez koguta zniesionych.
Z jaj koguta powiadasz.
A jak? Takiego, co sposobem kwoki drugiemu kogutu kupra nadstawia. Jaje przez owego koguta ulężone musi 101 jadowitych wężów wysiedzieć. Wtedy bazyliszek się z nich wykluje.
Ciekawy ten bazyliszek, bo wygląda zupełnie jak wiwerna. Dość młoda i mizerna, dodam.
Głupoty gadacie, toć to bazyliszek najprawdziwszy.
Racja, co ja mogę wiedzieć, jestem tylko wiedźminem.
Hola, hola! Jak to nie bazyliszek, tylko jakaś wawerna, to za co ja płaciłem? Oddawaj pieniądze, oszuście!
Dzielni wojacy, nie napierajcie, bo... Uwaga!
Zaspokój się, bo... Teraz razem!
A jesteś paskudny.
Niech żyje Radowid.
Widać nie tylko bazyliszek był udawany, ale i klatka.